No i część was pisze w komentarzach, zwłaszcza tam kobiety, że się nie da żyć z borderem. Takim klasycznym. Oczywiście każdy border jest inny, bo to, to, to nie jest jedno zaburzenie, to jest grupa zaburzeń. To są tysiące kombinacji, wiecie, tak, każdy człowiek też jest inny, ma swoją historię, każdy chodzi w swoich butach. I u każdego to zaburzenie inaczej się przejawia, w zupełnie inny sposób, ale jest to kurwa mega trudne. Jest to mega trudne i to mówię z perspektywy osoby, która ma, te, ma to zaburzenie, e, która już ma też dużą świadomość na temat, jak to działa. Ale no, kurwa, no, ale zobaczcie jak, zobaczcie, jak nam wszechświat, jakie dał nam różne tematy do przerabiania, no nie? Jeden jest chory na to, drugi na tamto. <laughs> Jak to się mówi, są niezdiagnozowani, kurwa, jedynie. Tak? Czy ludzie, którym się wydaje, że kurwa <laughs> są zdrowi. Ja nie twierdzę, że wszyscy są zaburzeni, ale no, w dzisiejszych czasach to, no to, to, to jest to bardzo możliwe. Każdy na swój sposób. No ale są takie mocne, grube zaburzenia. I jestem ich właścicielem. No mogę się pochwalić, kurwa. Przynajmniej mogę się, kurwa, czym pochwalić. Szmat nie mam, ale, ale mam zaburzenia. No.